Witam, witam. Luty się kończy, a my żadnego losowania nie zrobiliśmy, dlatego z tego koła wylosujemy trzy gierki na dzień dzisiejszy. Ostatni dzień lutego, więc jakieś chociaż te trzy gierki wylosujemy. Więc tak, Pizzeria HD, Papa's Pizzeria HD. To jedno. Od razu wiecie, że to 3 dni będą wtedy, nie? Jak losowane, no to z automatu 3 dni. Drugie to Cheeseria z jedynką i trzecie. <sighs> Więc to są te trzy gierki na ostatni dzień lutego. Te trzy. A trzecią gierką jest Takomia dwójka. Więc taki planik macie z gier wylosowanych na dzień dzisiejszy, czyli ostatni dzień lutego. Więc do zobaczenia w odcinkach.